Radio Kraków.
Jacek Bańka, dzień dobry. Gościem Radia Kraków jest dzisiaj marszałek województwa małopolskiego Łukasz Smółka. Dzień dobry, panie marszałku.
Dzień dobry, panie redaktorze. Dzień dobry państwu.
Panie marszałku, decyzję o rezygnacji z tworzenia w Małopolsce Centrów Integracji Cudzoziemców tłumaczy pan tym, że zrobiło to też 12 innych województw. Poza tym Małopolska ma swój własny program. Czy to wystarczające powody, by rezygnować z rozbudowy tak naprawdę infrastruktury społecznej?
Panie redaktorze, na wstępie trzeba bardzo podziękować wszystkim mieszkańcom, którzy w 2022 roku otworzyli swoje serca, otworzyły swoje domy i wspierały osoby, które z Ukrainy uciekały przed wojną. To jest dla nas bardzo ważne i tutaj słowa podziękowania dla organizacji pozarządowych, dla wszystkich mieszkańców. Biorąc pod uwagę wspomniany projekt, który Małopolska, a dokładnie Wojewódzki Urząd Pracy nie uczestniczy i nie rezygnuje, bo tak naprawdę nie zostały podpisane żadne umowy. Tak jak pan redaktor wspomniał, 12 innych województw również w tym projekcie nie uczestniczy na stan mojej wiedzy. Natomiast województwo małopolskie od 2022 roku i w kolejnych latach jasno mówiło, że będzie wspierała osoby, które pracują w Polsce, płacą składki i projekt Żyj i pracuj w Małopolsce jest takim projektem, który daje możliwość dofinansowania do nauki języka polskiego.
Czyli powtarza pan te dwa powody, które sprawiły, że Małopolska nie będzie prowadzić Centrów Integracji Cudzoziemców. Ale mówimy o osobach, czy też o centrach przeznaczonych dla osób przebywających w Polsce legalnie. To dlaczego państwo odmawiają im dodatkowej pomocy?
Panie redaktorze, my tutaj nie mówimy o centrach, tylko biorąc pod uwagę projekt Żyj i pracuj w Małopolsce, realizowany przez Wojewódzki Urząd Pracy, taki projekt wspiera osoby, które pracują na rynku w Małopolskim, rynku pracy w Małopolsce, płacą składki, ale również przy tym projekcie wspieramy przedsiębiorców. Dlatego też widząc, że wskaźniki w tym projekcie są bardzo niskie, nie widzimy zasadności, aby wchodzić w kolejny projekt, który jest bardzo zbliżony. Ten projekt Żyj i pracuj w Małopolsce nie zakłada wynajęcia powierzchni mieszkalnych, wybudowania obiektów infrastrukturalnych. To jest projekt miękki. W związku z tym Taki projekt, który jest w Małopolsce, jest wpisany w strategii województwa małopolskiego, na dzisiaj jest najbardziej optymalny. Tym bardziej, że podkreślam, że przedsiębiorcy w Małopolsce mogą otrzymać środki na dostosowanie do osób, szczególnie w tych zawodach niszowych, ale również osoby, które potrzebują specjalistycznego kursu, mogą z takiego projektu skorzystać. Są biura obsługi projektu, mogą się zgłosić i dodatkowe pieniądze.
Ale to też dodatkowe pieniądze, panie marszałku, zewnętrzne, które by wpłynęły na rozwój tej infrastruktury, z której mogłyby dodatkowo te osoby korzystać.
Oczywiście tak, natomiast biorąc pod uwagę każde środki zewnętrzne, musimy traktować, że musi być wkład własny. Natomiast ja bardzo liczę na to, że do Małopolski pojawią się środki zewnętrzne na różnego rodzaju infrastrukturę drogową, kolejową, na wodociągi. Wszystko po to, aby nasz region, nasze województwo bardzo dynamicznie rozwijało się tak, jak to było w latach wcześniejszych. Dla mnie bardzo istotne jest to, żeby tutaj w Małopolsce pojawiło się bardzo dużo inwestycji, żeby gospodarka się rozkręcała, a nie zwijała. Ja bardzo często podkreślam, że kiedy zobaczymy, kiedy firmy budowlane będą zwozić swój sprzęt budowlany do bazy, to znaczy, że gospodarka zatrzymuje się. A widzimy, że poprzez Polski Ład, które te środki były w latach wcześniejszych skierowane, te inwestycje funkcjonują.
No to porozmawiamy teraz o tle politycznym, bo ta decyzja wpisuje się przecież w logikę kampanii prezydenckiej. Marszałek Smółka nie będzie prowadził Centrów Integracji Cudzoziemców. Posłanka Krupka, znana z antyimigranckich wypowiedzi, pisze o cudzoziemcach, o imigrantach zwożonych nocą do Krakowa. Rzecznik Prawa i Sprawiedliwości Rafał Bochenek w telewizji Kraków mówi, że boi się wieczorami wychodzić w Łagiewnikach z domu z uwagi na migrantów. No nie powie pan chyba, że to przypadek.
Panie redaktorze, oczywiście jesteśmy w trakcie kampanii prezydenckiej. Mogę powiedzieć jedno. Małopolska jest bezpiecznym regionem. Biorąc pod uwagę,
Dlaczego się boi rzecznik Bochenek w Łagiewnikach?
panie redaktorze, nie wiem, to należałoby zapytać pana rzecznika, natomiast jesteśmy na etapie kampanii prezydenckiej. Wspieramy bardzo dobrego kandydata, jakim jest Karol Nawrocki i to właśnie pan Karol Nawrocki wygra wybory prezydenckie, ale też mówimy jasno, że chcemy, aby nasz region dalej był bezpiecznym regionem i dalej się rozwijał. Tym bardziej widzimy, że skoro w 2024 roku do Małopolski przyjechało i odwiedziło blisko 26 milionów turystów krajowych i zagranicznych, to potwierdza moją jakby tutaj słowa, że region jest miły, dostępny i bezpieczny.
A rzecznik Prawa i Sprawiedliwości mówi, że boi się w Krakowie, w Łagiewnikach wychodzić wieczorami na ulicę. I to nie jest przypadkowa osoba, to jest rzecznik Prawa i Sprawiedliwości. Rozumiem, że jego opinię podzielają wszyscy członkowie partii.
Panie redaktorze, to są słowa pana rzecznika Rafała Bochenka. Jeżeli wypowiedział takie słowa, to ma uzasadnione obawy.
A pan ma takie obawy rzeczywiście? Też?
Panie redaktorze, ja w Małopolsce czuję się bezpiecznie.
No to nie wiem, z jakiego powodu rzecznik Prawa i Sprawiedliwości boi się wieczorami wychodzić w Łagiewnikach z domu.
Panie redaktorze, pytał pan mnie, czy ja się czuję bezpiecznie, albo jak traktujemy w Małopolsce, inwestujemy w Małopolsce bardzo dużo środków na bezpieczeństwo, na wszystkiego rodzaju instytucje, również służby, które dbają o bezpieczeństwo i są to dziesiątki milionów złotych każdego roku. Dlatego ten poziom bezpieczeństwa w naszym województwie jest bardzo wysoki, począwszy od strażaków. Wczoraj był święto strażaków z całej Małopolski, Międzynarodowy Dzień i w związku z tym też podkreślamy, że bezpieczeństwo stawiamy na pierwszym miejscu.
To dobrze. To skoro mówimy o bezpieczeństwie, w tym roku na rozwój, na dofinansowanie szpitali Małopolska chce przeznaczyć 77 milionów złotych, ale czy władze województwa będą chciały jakoś zadbać dodatkowo o bezpieczeństwo medyków po tragedii w Krakowie, po tych atakach w Gdyni, ponownym ataku w Krakowie? Co z tym państwo będą chcieli zrobić w swoich szpitalach?
Panie redaktorze, to jest coś, co wszyscy musimy się pochylić nad tym wyjątkowymi zdarzeniami. W Krakowie doszło do niesamowitej tragedii, która się nigdy nie powinna zdarzyć, a mogła dotknąć, można powiedzieć, każdego z nas. Dlatego w moim przypadku, biorąc pod uwagę szpitale wojewódzkie, to wszyscy dyrektorzy szpitali są zobowiązani do podwyższonego poziomu bezpieczeństwa. Ja też nie chcę zdradzać szczegółów na antenie, co należałoby zrobić, ale przede wszystkim firmy ochroniarskie, które świadczą usługi na takich obiektach jak szpitale oraz innych obiektach krytycznych, muszą mieć odpowiedzialność i wybierać do pracy takie osoby, które mają specjalne wyszkolenie, mają potencjał również fizyczny do szybkiej reakcji. Natomiast oczywiście, gdybym ja miał decydować, co należałoby zrobić, to na pewno, biorąc pod uwagę narzędzia niebezpieczne, nie powinny być tak ogólnie dostępne, przewożone i wnoszone nawet do takich obiektów. Oczywiście trudno mówić o takich zabezpieczeniach jak na lotnisku, ale też musimy mieć w świadomości duże zagrożenie.
Czy województwo będzie chciało coś zmienić w takim razie w swoich szpitalach w związku z poprawą bezpieczeństwa?
Biorąc pod uwagę szpitale wojewódzkie, jesteśmy zawsze w stałym kontakcie z wszystkimi jednostkami, wszystkimi szpitalami i ten temat również został podniesiony w czasie dyskusji, ale na pewno ten temat również zostanie przedyskutowany na Komisji Zdrowia Sejmiku Województwa Małopolskiego. Niemniej jednak dyrektorzy szpitali są bardzo odpowiedzialni, są bardzo dobrymi menadżerami i ufam, że to bezpieczeństwo zostanie podwyższone.
Bo to jest ich decyzja oczywiście bezpośrednia.
Dokładnie tak.
A co się dzieje, panie marszałku, jak pan obserwuje te przypadki? No ten tragiczny w Krakowie, a potem te kolejne.
Przede wszystkim ja tego nie akceptuję. Nie akceptuję takiej sytuacji, że ktoś wchodzi do szpitala, wszczyna awanturę. W przypadku Krakowa dochodzi do niesamowitej tragedii. To również budzi taką refleksję w społeczeństwie, co się dzieje. Natomiast istotą jest to, abyśmy wszyscy obserwowali, co się wokół nas dzieje, no i też reagowali na różne trudne sytuacje.
To jest sprawa oczywiście bezpieczeństwa i tych nakładów przeznaczanych na ochronę zdrowia w tym roku. Między innymi Centrum Psychiatrii i Leczenia Uzależnień od Nowych Technologii Cyfrowych. To jest jeden z tych punktów. To będzie Szpital Dziecięcy imienia Świętego Ludwika w Krakowie. W tym roku jakie decyzje? Co powstanie więcej w związku z tymi planami?
Panie redaktorze, to jest bardzo dobry projekt i potrzebny społeczeństwie, szczególnie dla dzieci i młodzieży. Natomiast biorąc pod uwagę wsparcie ochrony zdrowia, to bardzo dużo środków zostało skierowanych z KPO na chociażby onkologię. 300 pacjentów dziennie niestety umiera na choroby nowotworowe. A biorąc pod uwagę zagrożenia cyber dla dzieci i młodzieży, to centrum jest w Małopolsce bardzo potrzebne. Oczywiście jest złożony wniosek również do Funduszu Medycznego. Liczymy na to, że ten wniosek otrzyma pozytywne rozstrzygnięcie. Są skierowane środki na zakup nieruchomości. Szpital tą nieruchomość pozyskuje. No i ufamy i o to też bardzo prosimy, żeby środki zostały przez decydentów skierowane na to zadanie, bo to jest wsparcie dzieci, a nie ma nic cenniejszego jak nasze dzieci.
To oczywiście Szpital Świętego Ludwika. Na koniec jeszcze wracając do tego podsumowania pierwszego roku kadencji samorządu. No jest zespół do spraw budowy nowej siedziby Filharmonii. Oczywiście jest już wskazane miejsce. Przed nami konkurs, wakacje architektoniczny. Ale czy tę wizję może jakoś zepsuć ten wysokościowiec, który może stanąć w tle budynku nowej Filharmonii? Sam dyrektor Prędota mówi, że to jest ostatnie reprezentacyjne miejsce w Krakowie. To obok Ronda Grzegórzeckiego. Jeśli stanie taki wysokościowiec, to czy dalej będzie reprezentacyjny?
Panie redaktorze, mam nadzieję, że nie stanie. Mam nadzieję, że konkurs zostanie tak rozstrzygnięty, że wszyscy będziemy się zachwycać obiektem, ale też i miejscem. Ale przy okazji projektu budowy Filharmonii tutaj w Małopolsce podkreślamy, że staramy się działać konsekwentnie. Tak jak zapowiadaliśmy w 2024 roku, że zostaną zabezpieczone środki w wieloletniej prognozie finansowej na 2025 rok i kolejne lata. Tak też się stało. 450 milionów złotych. Następnie zostały podpisane umowy już wstępne na badania hydrologiczne, hydrogeologiczne tutaj również w tym miejscu po to, żeby przystąpić do konkursu. Jest jeszcze kwestia uregulowania nieruchomości, ale liczymy na to, że konkurs w 2025 roku zostanie rozstrzygnięty, a na koniec tej kadencji zostanie wbita łopata. To jest bardzo ambitne zadanie, trudne.
Ale to rozstrzygnięcie nie zmieni otoczenia ewentualnego budynku nowej Filharmonii.
Tak, panie redaktorze, nie zmieni, natomiast no też ufam, że no międzynarodowi eksperci również ten To wyzwanie bardzo mocno wezmą pod uwagę i go też zaakcentują.
Czyli to otoczenie może wpłynąć już na same projekty, na to wszystko, co zobaczymy w ramach konkursu architektonicznego.
To już musimy zapytać osoby, które będą uczestniczyły w konkursie, ale przede wszystkim, co zawsze podkreślam, chciałbym, aby ten obiekt miał najlepszą akustykę w Polsce.
No a to oczywiście to sprawa już akustyki, o której jeszcze będzie okazja tutaj porozmawiać. Łukasz Smółka, marszałek województwa małopolskiego. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.